Jak wiadomo z nie tak dawnej historii, nie wszystkie polskie programy zbrojeniowe zakończyły się sukcesami. Niektóre z nich, choć były prowadzone przez wiele lat, a na ich realizację wydawano dosłownie górę pieniędzy, zostały przerywane na przykład na etapie prototypu albo już po rozpoczęciu produkcji seryjnej, jak chociażby w przypadku samolotu Iryda. Po innych, jak choćby program Mikrofala, pozostały głównie ślady w dokumentach i raporty NIK-u. Polska broń przechodzi obecnie z powodzeniem najtrudniejsze, bo prowadzone w warunkach prawdziwej wojny, testy w Ukrainie. Sprzęt taki jak armatohaubice Krab czy wyrzutnie pocisków przeciwlotniczych Piorun zdobywa międzynarodowe uznanie, a zarazem zamówienia zagraniczne. Blisko szczęśliwego finału znajduje się także bardzo wysoko oceniany bojowy wóz piechoty Borsuk z rewelacyjną, jedną z najlepszych na świecie wieżą z uzbrojeniem w postaci ZSSW-30 czy chociażby system minowania narzutowego Baobab. Jeżeli chodzi o BWP Borsuk, oczywiście film jest dostępny u mnie na kanale, zachęcam do obejrzenia. Polska buduje także własnymi siłami niszczyciel min Kormoran, a także podwodne drony Głuptak. Sukcesem jest również samobieżna moździerz M120 Rak, która poza polskim wojskiem wzbudziła zainteresowanie armii Tajwanu, a polskiego nieba bronią coraz liczniejsze i opracowane w Polsce wyrzutnie systemu Poprad czy artyleryjsko-rakietowy system Pilica. Rozwijane są także awangardowe projekty, takie jak robot bojowy Perun czy antydronowa broń ostatniej szansy w postaci tarnowskiego WLKM-u. Oceniając sukcesy polskiego sektora zbrojeniowego, warto jednak pamiętać i wyciągać wnioski z niepowodzeń, a tych przez ostatnie przynajmniej 30 lat niestety nie brakowało. Prawdopodobnie największym z nich z uwagi na zaangażowanych specjalistów, poświęcony czas czy wydane pieniądze był program budowy samolotu szkolno-bojowego i-22 Iryda. Samolot ten miał być następcą szkolnych Iskier, a prace nad nim zaczęły się już pod koniec lat 70. Prototyp oblatano w 1985 roku, a po kilku latach prac rozwojowych, 7 lat później, polskie lotnictwo otrzymało pierwsze dwa egzemplarze seryjne. W sumie zakłady PZL Mielec wyprodukowały 12 seryjnych samolotów, a w różnym stadium budowy znajdowało się 19 kolejnych maszyn. Samolot ten był rozwijany przez całe lata 90. Poza polskimi silnikami zbudowano Irydy z silnikami Rolls-Royce'a i francuskimi, uwaga, będę mieć problem z wymową, Le Joc, a także zintegrowano samolot z zachodnią awioniką dostarczoną przez koncern Sagem.
No niestety, cieniem na rozwoju samolotu położyła się jednak tragiczna katastrofa z 1996 roku, w której zginęło dwóch pilotów. 3 lata później zapadła decyzja o przerwaniu programu i wycofaniu wszystkich zbudowanych Iryd z eksploatacji. Ostatnie elementy linii produkcyjnej zezłomowano w 2008 roku. Zostajemy w temacie lotnictwa, bowiem pod koniec lat 80. rozpoczęły się prace nad polskim samolotem szturmowym PZL Skorpion, nazwanym wówczas samolotem pola walki. pzl-230 Skorpion, bo tak się nazywał, doczekał się etapu makiety. Zaprojektowano jego bryłę i wybrano części jego wyposażenia, w tym napęd i uzbrojenie. Choć prace nad Skorpionem były kontynuowane, koncepcja lekkiej i taniej maszyny ewoluowała pod wpływem wojska. MON zażyczył sobie samolotu cięższego o wyższych osiągach. pzl-230 Skorpion został zaprojektowany tak, by mógł wykorzystywać uzbrojenia zarówno poradzieckie, jak i zachodnie, a jego konstruktorzy zastosowali szereg rozwiązań nadających maszynie cechy stealth. Mimo pozytywnych opinii, w 1992 roku projekt Skorpiona został zatrzymany. Jego pozostałością jest makieta, którą do dziś można oglądać w hangarze Wojskowej Akademii Technicznej. Teraz skoczymy kilkaset albo kilka tysięcy metrów w dół, mianowicie do czegoś bardziej naziemnego. Jak wiadomo, Ukraińcy bardzo chwalą niemiecki artyleryjski system przeciwlotniczy Gepard. Prace nad podobną bronią w wersji artyleryjskiej i rakietowej prowadzono również w Polsce od połowy lat 90. Podjęto wówczas pracę nad trzema systemami przeciwlotniczymi: Manpadsem, który następnie doprowadzono do postaci przeciwlotniczego Groma, a także przeciwlotniczego zestawu rakietowego PZR Loara i przeciwlotniczego zestawu artyleryjskiego PZA Loara. Ten ostatni doprowadzono do fazy prototypu. Pojazd został uzbrojony w dwie szybkostrzelne armaty Oerlikon kalibru 35 mm i wyposażony we własny radiolokator, a także zintegrowany z zewnętrznymi źródłami danych o celach. Wojsko początkowo szacowało swoje zapotrzebowanie na 250 egzemplarzy artyleryjskiej Loary, co później ograniczono do 160 sztuk. Ostatecznie MON zamówił tylko, uwaga, jeden egzemplarz, szacując, że Loara może okazać się systemem zbyt drogim w stosunku do oferowanych możliwości. Teraz może przejdziemy do czegoś bardziej uniwersalnego, może bardziej wielozadaniowego, a mianowicie platformy bojowej Anders. Nie ukrywam, że jak ona wychodziła, to bardzo się cieszyłem. Natomiast cieszyłem się tylko dlatego, że po prostu podobała mi się <laughs> wizualnie. Także może nie zwracajcie na to uwagi. Natomiast tak, no, jeżeli chodzi o Andersa, no to jest to przykład popularnej sprzed kilku lat koncepcji, zakładającej budowę całej rodziny pojazdów o przeróżnym przeznaczeniu, wykorzystujących jedno podwozie. Planowano, że w ramach platformy powstanie lekki czołg z armatą kalibru 120 mm, bojowy wóz piechoty, samobieżne haubice, jakieś pojazdy dowodzenia czy wozy ewakuacji medycznej. Anders został doprowadzony do fazy prototypów. Jego producent, Obrum, zaprezentował w 2010 roku wóz wsparcia ogniowego i bojowy wóz piechoty. Ostatecznie, no niestety, wojsko nie zdecydowało się na zamówienie Andersa, który podzielił los innego, wcześniejszego projektu pancernego z Obrumu, czyli czołgu podstawowego Goryl. Teraz znowu polecimy troszeczkę do góry, a mianowicie parę słów a propos śmigłowca W3 Huzar, bowiem na fali sukcesu, jakim okazał się śmigłowiec wielozadaniowy W3 Sokół, powstał w MONie pomysł, by zmienić go w namiastkę maszyny uderzeniowej, określanej wówczas nazwą śmigłowca pola walki. Prace nad uzbrojeniem Sokoła trwały bardzo długo. W 1992 roku powstała m.in. wersja o nazwie W3U Salamandra z radzieckim systemem przeciwpancernym 9K113 Szturm W. W kolejnych latach próbowano wyposażyć Sokoła w przeciwpancerne pociski kierowane. Przez to zaczęto współpracować m.in. z południowoafrykańskim koncernem Kentron, francuskim Sagemem i izraelskim Rafaelem, oferującym pociski kierowane Spike. No niestety, w 1999 roku program przerwano. Mimo niepowodzenia programu Huzar, śmigłowiec Sokół po ponad 20 latach doczekał się wersji uzbrojonej. Jest to modernizacja o nazwie W3PL Głuszec. Jest ona eksploatowana przez wojsko i ciągle rozwijana, a jeden z jej wariantów przewiduje m.in. możliwość integracji Sokoła z pociskami PPK Spike. Dobrze, mieliśmy samoloty, mieliśmy helikoptery, jakąś broń naziemną. Na sam koniec zostawiłem dla Was absolutny hicior, creme de la creme i wisienkę na torcie. Nie ukrywam, że gdzieś tam mocno się interesuję wojskowością i tak dalej. Natomiast o tym projekcie nie słyszałem. Chwyćcie się za stoły, zapnijcie pasy i jedziemy, bo jest naprawdę grubo. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale w 2014 roku MON rozpoczęło program broni energetycznej Mikrofala.
Prawie idzie.
W tym kontekście ciekawie wygląda projekt budowy tej broni, tak zwanej broni humanitarnej, czyli broni mikrofalowej obezwładniającej, bo tak ją nazywali. No i tutaj zamiast pocisków wojsko miało strzelać wiązkami fotonów, które miały niszczyć jakieś infrastruktury przeciwnika, czyli systemy telekomunikacyjne, jakieś systemy dowodzenia i tak dalej. Nad tym, z tego co gdzieś tam czytałem, pracują Amerykanie. No na pewno im idzie o wiele lepiej niż nam poszło. No i co? I powinna się ta broń składać z impulsowego działa elektromagnetycznego, jakiejś broni parzącej oraz laserowego systemu broni skierowanej energii. Hity totalnie, od razu mi się kojarzą jakieś filmy science fiction z Dniem Niepodległości na czele.
Welcome to Earth.
Projekt, tak jak mówię, był realizowany pod kryptonimem Mikrofala. W 2014 roku, gdy podpisano umowę, zakładano, że broń powinna być skończona mniej więcej w 2024 roku. Wartość projektu oszacowano na 400 milionów złotych. 3 lata później, czyli bardzo, bardzo szybko, projekt, uwaga, został wstrzymany przez szefa MON Antoniego Macierewicza. A dlaczego? Ano dlatego, że wskazał on niedoszacowanie kosztów zakupu materiałów żyrotronowych, cokolwiek to jest, wrzucajcie w Google, oraz braki w Polsce kadry naukowej. No kuźwa, szok! Szok, po prostu szok. Brak kadry, która mogłaby taką broń zbudować. Po prostu ręce padają, kładziemy hajs, mimo tego, że nie mamy żadnej kadry, która mogłaby to zrobić. Kurde, polskie myślenie. Zdaniem NIK decyzja Macierewicza była słuszna. W 2020 roku ów NIK, czyli Najwyższa Izba Kontroli, wytknęła niedoszacowanie tych kosztów, a także brak zaplecza technicznego i naukowego, czyli to się potwierdza, które mogłyby tą ów broń skonstruować. Jak oni przerwali w tym 2017 roku ten projekt, to NIK jedyną rzecz, którą uważał za słuszną, to przerwanie owego projektu. Jak tu być człowieku mądrym?
No nic, a wy co sądzicie o projektach wojskowych, które u nas w Polsce nie wypaliły? Może jest jeszcze coś ciekawego, jak chociażby broń <laughs> mikrofalowa, o czym warto wspomnieć. Dawajcie znać w komentarzach.